Witam was, widzowie, w nowym odcinku na moim kanale. No i jak widzicie, jestem na dachu, więc no może to zmienię, więc po prostu z niego skoczę. Ło, kurczę, gdzie ja jestem? Co tu się stanęło się? I czemu to nie jest Roblox? Przecież to nie P C D, tylko jakiś Minecraft. I co to za tabliczki? To jest twoja kara za zaniedbanie kanału. No w sumie trochę zaniedbałem kanał, rzeczywiście. No, może przydałaby mi się jedna ta kara. Musisz wybudować całą mapę gry Polish Car Driving. Noż ja pierdo! Dobra, ja już lekko ochłonąłem i jak możecie zobaczyć, coś tutaj już próbowałem zrobić. Ale zrobiłem to źle, jak się okazało, bo zobaczyłem w P C D i w P C D mamy inaczej, bo mamy to zrobione mniej więcej tak. Chyba tak to jakoś wyglądało, nie wiem, nie mam pojęcia. Tu jeszcze mogę przedłużyć ewident-, ewi-, ewentualnie. Eee... Poczekajcie, może zrobię wam dzień. O taki obrocik zrobię, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, patrzcie, zrobiłem dzień. Widzicie, jak słoneczko świeci? Dobra. No to teraz tutaj chyba trasa, tak mi się wydaje, leci tu. I tutaj zakręca. I tu musimy zrobić takie raz, e, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No a ten tutaj paseczek ewidentnie chyba trzeba usunąć, bo nam nie pasuje. Kompletnie nam nie pasuje, a musi to ładnie wyglądać. Bo jak wiecie, widzowie, odwzorowujemy mapę z Polish Car Driving jeden do yy, jeden. Dobra, wróciłem. Tutaj ma być tak właśnie. I teraz potrzebujemy dębowe deski, albo nawet takie świerkowe. Dodać koniec płotka. Dobra, płotek zbudowany. Teraz zajmiemy się najważniejszą rzeczą w Darłowie, czyli dealershipem. I potrzebujemy chyba biały beton, e, bo on jest taki najbielszy z Minecrafta, z tego co wiem. E, szkło potrzebujemy na pewno.
Napisy zrobię potem, jak będziemy już, tak wiecie, mieli zrobione prawie wszystko. No i tak się prezentuje efekt końcowy naszego dealershipa. Patrzcie, jak mody to upiększyły. Właśnie sobie popatrzyłem. No i tak to ładnie wygląda. Tu mamy sejfik jakiś, otwierany oczywiście. Tutaj pieniądze za kupione auta. Tutaj szafę... Co? Co? Szafencja jakaś właśnie. No i tutaj mapka całego świata pisitowskiego. I udało mi się znaleźć nawet auta, więc patrzcie teraz. No i patrzcie, jakie ładne autko, nawet działa, trąbi, co mi się bardzo podoba. Taki smarcik będzie tu stał. No, dodałem tutaj taki ładny wiatraczek, takie coś dla wyglądu. I tak prezentuje się nas cały dealership od środka. Dlatego i teraz ktoś powie sloweei, przecież tylko posadziłeś jedno drzewo, bo widać po prawej. Nie, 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 nie. Zrobiłem trochę więcej. Tutaj mamy pierwszy domek po prawej od spawna. A tu mamy drugi. Tu gdzie się respimy obok. Tu się właśnie respimy gdzieś, o, w tym miejscu. Tu, patrzcie, jaka droga teraz jest taka lepsza. No, taka bardziej przypomina drogę. Całą noc nad tym pracowałem. Patrzcie, aż noc się zrobiła. Znaczy, już jest dzień. Patrzcie, już jest dzień. I teraz idealnie widać. Tutaj są prace już jakieś. Nawet tam już nie można wchodzić. Tam już jest zablokowana droga. Znaczy, y, tam nie ma przejścia, po prostu szkło jest. No tutaj są pachołki, bo będą rozrywać nam asfalt. Właśnie. E, I tam jeszcze trzeba będzie coś dobudować. E, no typu ta biedronka. Dobra. No i teraz maszyna tutaj muszę przyjechać i zrobić właśnie tu. Patrzcie, tutaj mamy pięknie już zrobioną drogę, cała jest zrobiona. No idealnie to wygląda jak w Polish Car Driving. No mi się bardzo podoba, a teraz po prostu usuńmy te tutaj, bo to szpeci strasznie. Więc jedno, no i drugie. Dobra, no to mamy tutaj już zrobione pięknie. No i teraz możecie zobaczyć, że coś tu nie, nie gra, bo jest jakoś tak niesymetrycznie, dlatego już to naprawiamy. Yy, bo tu jest z tym kawałkiem tutaj coś źle. Yy, No, mniej więcej naprawiłem. No niby dalej jest lekko krzywo, ale dobra tam. Co tam się przyczepiać? Jest jak jest. Powinniście być ucieszeni. Tutaj jest taki płotek, bardziej go zrobiłem krzywego, żeby bardziej pasował, jak w P C, P, P, P C. No tutaj daszek z kamienia, domek, domek, no i gites. Wygląda to świetnie jak do tej pory, dopiero co to zaczęliśmy, już tak to wygląda. No, jestem z tego strasznie zadowolony. Tutaj już są jakieś tam prace będą robione. Yy, tam też. Zaczniemy raczej w tą w prawo, tak mi się wydaje, lepiej będzie w prawo zacząć z tymi pracami, yy, bo potem będzie mniej roboty. No i ja bym się powoli z wami żegnał, bo będę z tego robił daily, tak, będę robił daily z tego. Tak, to jest nowina, że jutro też zobaczycie odcinek. Dosyć krótki, bo też z dziesięć minut czy pięć, bo dużo wycinam scen, jak możecie widzieć, przecież kto by chciał patrzeć na to, jak powoli buduję <laughs> każdą, każdy dom. E, tylko mi to zabiera czas, a wy możecie sobie zobaczyć, jak powstaje właśnie taka mapa w Minecraft, więc mam nadzieję, że strzelisz łapkę i suba. No i ja się z tobą żegnam.